Dobra, chłopaki, zgadnijcie rudy. Dobra, to było bliskie. Jest, jest. Tego nie ma. W złym miejscu i nie ma.
Okej, okej.
Dobra, to i ja moja kolej, moja kolej. Ja to wtedy skasuję. Już nie pamiętam, co to.
Trzeba to usunąć, debilu. <laughs> Chyba tu.
Nie, to tego nie było.
Aha.
Tego nie było. Już nie pamiętam, co w ogóle tu było, więc postawię tak.
Jest, jest. Nie ma. Jest, jest.
Okej, okej. Dobra. Cyk, cyk.
Ale co też pącisz, co też pącisz? Jest, nie ma, nie ma, nie ma, jest.
Kurde no.
Nie no, tutaj przecież to było to, to było tu i tu i tak. Tak musi być.
Jest. Nie ma. W złym miejscu. Jest, jest.
Nie, dobra, ja chyba wiem, ja chyba wiem, ja już chyba wiem.
Nie, nie kasuj tego.
Zaufaj, zaufaj mi. Będzie tak, będzie tak, będzie tak, będzie tak, będzie tak.
Dobra, powiem wam tak, jesteście bardzo, ale to bardzo blisko. W złym miejscu, w złym miejscu. Jest i w złym miejscu.
Dobra, wygrywam, wygrywam to teraz. Tak.
No i uwaga. Dobrze, dobrze.
Let's go. Ej, ej.
Ajajaj, źle i w złym miejscu.
No jak źle.
Dobra, teraz moja kolej. Dobra, ja bym zrobił tak, że może zamienił to z tym.
Nie no, stary, nie ma szans.
Tak, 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 tak. No i niestety. Dobrze, dobrze.
Nie no.